Witam Was serdecznie. Dzisiaj taki bardzo luźny odcinek, bo chciałem wyjaśnić sprawę związaną właśnie z tym rowerkiem ABARQS RW-38. Pisaliście mi w komentarzach, że nie ma już tych rowerów w tej cenie i ktoś sprzedaje je na Allegro za prawie 1500 zł. I słuchajcie, ja sobie prześledziłem to wszystko. Jest tutaj sprzedawca bodajże z Koszalina. Ja złożyłem u niego zamówienie i później je anulowałem, żeby sprawdzić dane sprzedawcy. Zaraz to sprawdzimy, jeszcze tutaj podejrzę sobie, czy mam to wszystko. Tak, to jest firma z Koszalina. Ona sprzedaje te rowery za 1475 zł i ma ich dość sporo, bo tam około 40 paru sztuk. Dzwoniłem też do firmy ABARQS, która mieści się w Legionowie, dopytać, o co w ogóle chodzi, bo ja ten rower kupiłem za 500 zł, naprawdę wypadł bardzo fajnie i zaraz wystrzeliła cena. Byłem pewien, że ten sklep po prostu, wiecie, zobaczył, że recenzja wypada fajnie, jest popyt na te rowery i podnieśli cenę, ale wygląda to oficjalnie tak, że ktoś sobie kupił dużą ilość tych rowerków, powiedzmy za 500 zł, zawieźli do niego, wystawił sobie w swoim sklepie za 1500 i możliwe, że je sprzedaje w tej cenie. Chciałem Was uczulić, żebyście tego, jeśli możecie, nie robili, bo jest to cena za wysoka za ten rower. 1500 zł. Słuchajcie, to możecie sobie już kupić za 1000 zł Domiosa EB140, który kosztuje obecnie 999 zł. Ma już zasilanie, sterowanie elektroniczne, także macie programy treningowe, dużo lepszą gwarancję, bo tam jest 2 lata na elektronikę, chyba 5 na ramę. Dodatkowo dostajecie 10 lat gwarancji na dostępność części zamiennych i serwis z dojazdem do klienta w Decathlonie. Tutaj, jeżeli coś się popsuje, musicie maszynę rozkręcić, zapakować ją do kartonu i odsyłana jest na zewnętrzny serwis. Także ostrzegam, uprzedzam, nie mam z tym nic wspólnego i jeżeli zobaczycie ten rower za 1500 zł, nie kupujcie go, bo po prostu cena jest przesadzona. Ja miałem bardzo podobną sytuację z bieżnią Thunder, już nie pamiętam który model, chyba 8233, zaraz sobie sprawdzę, gdzie bieżnia kosztowała chyba z 1000, nie wiem, 400 zł, dostała też bardzo dobrą recenzję, bo po prostu finalnie wypadła fajnie i zaraz Thunder podniósł ją tam bodajże na prawie 3000, także uprzedzam, uczulam, że takie rzeczy się zdarzają i powiem Wam też szczerze, że Powoli tracę wiarę w swój kanał, bo właśnie przez takie sytuacje, czyli robię recenzję, coś wypada fajnie i ktoś raptem podnosi tą cenę i jest ta cena nieadekwatna do produktu. Dlatego w kolejnych filmach będę Wam pisał na przykład, że ten rowerek, tak, na przykładzie prezentowanego, kosztuje na dzień dzisiejszy 500 zł, bo ja go za tyle kupiłem z dostawą i realnie warty jest maksymalnie powiedzmy 700 zł, bo myślę, że 7 stówek jeszcze za to urządzenie to jest akceptowalne, chociaż wtedy wolałbym dołożyć i kupić sobie na przykład tego już Domiosa. Także będę mówił, że jaka jest taka uczciwa cena maksymalna za ten produkt, żeby nie było takich przypadków właśnie, że to raptem jest cena razy 3 i ktoś tutaj jest z tego powodu czerpie jakieś, wiecie, nadzwyczajne korzyści. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Rozmawiałem właśnie z tą firmą z Legionowa, która zajmuje się, z tego co wiem, importem tych rowerów, zakładam też, że z Chin, i nie będzie już tego rowerka, tego modelu. Będzie on zastąpiony nowym. Za około miesiąc mają się pojawić następne produkty, jakby jeden produkt, który zastąpi ten model. Rozmawiałem z nimi, ja go kupię od nich, nagram recenzję i w tej recenzji też powiem Wam, jaka uważam będzie maksymalna cena, jaką moglibyście za ten produkt zapłacić. Jeszcze z innych informacji, jeżeli chcecie coś kupić za około 500 zł, całkiem wygodnego w miarę dla wysokiej osoby, to Szafir Colt bardzo podobnie wypadł i on kosztuje tam około 5 stówek, nie podnieśli ceny na niego, także to mi się bardzo podoba. Słuchajcie, spekulacja tutaj mam kilka, tak nie chcę jakby drążyć tego tematu. Możliwe, że nie wiem, no jeden kolega z drugim kolegą się dogadali, bo mówię, 40 tam chyba 7 sztuk na stanie to jest dość sporo, żeby sobie, wiecie, tam można parę rowerków kupić i je sprzedawać. Ale to są już takie dość spore ilości, także no nie będę tutaj, wiecie, osądzał, ale ostrzegam Was, że nie kupujcie tego rowerka za 1475 zł, bo cena jest po prostu przesadzona. Możecie za 1500 to już chyba Domiosa EB 520 sobie kupicie, albo jakiegoś Yorka, zaraz sprawdzę, Domios EB 520, ile on teraz kosztuje? 1499 zł macie Domiosa z generatorem, także kurczę, no uważajcie, po prostu uważajcie. Jak będziecie wy też widzieli takie sytuacje, piszcie do mnie, ja będę o tym też nagrywał filmy. Jeżeli zobaczycie, że coś po recenzji wystrzeliło mocno w kosmos cenowo, to dajcie znać. Ja też dopiero co, słuchajcie, wróciłem z eventów, miałem mnóstwo pracy, 2 tygodnie to byłem w ogóle wyjęty z życia i też tak nagrywam tutaj pówka, bo nie mam biurka, bo klientowi oddałem, siedzę na czymś, a na slajderze siedzę. Także tyle. No, na szybko nagrywam tę informację, żebyście po prostu uważali. Tyle w temacie. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.